Felietōn pod tytułym Granitowe winkle. Zaczynōm być kapkym wylynkany skyrs tego, ô czym bydym dalij pisoł, jak ta naszo Głymboko zustanie, jak sie patrzi, naroz wyrychtowano. Bo na dzisio wszecko to wyglōndo jakosi mizernie i je coroz mjynij nadzieji, że sie to podarzi chocioż tego roku wyrychtować. Uż porem miesiyncy tymu chybiło tym macherōm tej czyrwiōnej bazaltowej kostki i trzeja było jōm z ulice Solnej wytargać. Dzisio na łoko widać, że isto zaś chybi tej kostki, bo ta mizerno kupka, kierōm tam idzie uwidzieć, styknie nejwyżyj na porem metrōw cesty. Wedla Starego Torgu idzie też uwidzieć przeôgrōmnie wielkōm dziure, kierōm coby jakimsi skolim zasuć, trzeja bydzie do tego napytać porem wywrotek. Na tej uż zrychtowanej połōwce Głymboki, kaj na chodniku je porem schōdkōw, podarziło sie kōmusi mieć taki napad, kiery je wort pochwolynio. Rozchodzi sie ô to, że niy trzeja bydzie dźwigać po schōdkach wōzkōw z dzieckami, bo uż na nich sōm poukłodane szpecyjalne granitowe winkle. Kierysi uż kiejsi ô tym pisoł, że to zustało przepōmniane, coby po tych schōdkach szło po leku gzuć z wōzkym tam a haw. Z tego widać, że czasym worce cosi mōndrego kōmusi rzeknōńć, bo przeca żodyn ni mo wszeckich mōndrości we swojij czepōni. Rotuzowi uż downo tymu rzekli, że na Głymboki niy pōdzie ani stoć, ani gzuć żodnym autym i skyrs tego, jak widać, niykierzi uż majōm taki napad, coby swoji auciska stawiać na moście. Skyrs czymu miastowi wachtyrze tych szoferōw niy przeganiajōm, tego niy wiym, ale isto je ich za mało i niy poradzōm wszyndzi naroz być. Tōż miyjcie sie wszeccy dobrze i wiesiołego popiōntku.